Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Wiedźmina 3. Ja jestem Justinqa. Ostatnimi czasy trafiały się zadania dotyczące jakichś spisków i poszukiwań. Tak więc tak dla odmiany idziemy z Geraltem zapolować na potwora. Po nitce do kłębka. Porozmawiaj z zarządcą slumsów. W Okrawkach, podłej dzielnicy Novigradu, Wiedźmin przyjął zlecenie na potwora mordującego nocami ludzi. Geralt nie podejrzewał jeszcze, że historia, która zaczęła się w slumsach, doprowadzi go na salony. No, może być ciekawie. O, dobrze, że to już tu? Tu strażnik?
Nie lubimy tu włóczęgów.
Widzę.
Ja w sprawie ogłoszenia. Ponoć szukacie kogoś, kto pozbędzie się potwora.
A tak, nadzorca Lundie wywiesił. Jakaś bestia nawiedza przedmieścia i morduje ludzi. Strach wyjść z domu po zmroku.
Chciałbym porozmawiać z nadzorcą.
Kiedy on nie przyjmuje petentów.
To czym właściwie się zajmuje?
Z nadania Rady Miejskiej wydaje łachmaniarzom mąkę i kaszę. Znaczy się, nie osobiście ma do tego ludzi. Zaś on sam
To sam.
Nadzoruję.
w rzeczy samej.
Mam zamiar zapolować na tego potwora.
To musisz się pośpieszyć, bo ktoś już się zgłosił.
Kasa.
Kto przyjął to zlecenie?
Nie widziałem tego człowieka. Powiedzieli mi tylko, że znalazł się jakiś śmiałek.
Chyba jakiś głupek.
Ktoś widział potwora na własne oczy?
Nie, tylko ciała. Bestia zawsze pojawia się w nocy i wybiera sobie samotne ofiary.
Kiedy znaleźliście ostatnią ofiarę?
Wczoraj w nocy zginął Hubert. Żebrak, ale porządny. Pozwalałem mu od czasu do czasu nocować w szopie. O, tam, po prawej. Eustachy jeszcze nie przyjechał po zwłoki. Leżą, gdzie je znalazłem.
Okej.
Dzięki. Bywaj.
To mało tych informacji. Ktoś się znalazł.
Chyba się pochoruję.
Nadzorcy. Mogę tu wejść, czy nie mogę tu wejść?
To tu? Jakby w środku było to. No jak tu się dostać? Kurczę, zaraz tu się zaplączę niepotrzebnie. To jest jakieś inne wejście.
To nie jest trop Garkaina ani Fledera.
No leży.
Wyssano z niego krew, gdy spał. Wampir niższy?
Wampir niższy? Nieważne, idziemy dalej.
Nie wyglądasz jak inni, Dwan.
Bo nie jestem jak inni. To jest ta różnica.
Te, na dupie też masz siwe?
Duże te ślady.
O!
Ogromne. Tu się ślad urywa.
To nie jest ludzka krew. Potwór był ranny. Tutaj kończy się trop. Poszukam śladów po drugiej stronie.
Przepłyniemy sobie tylko. Nie wiem, czy wampiry mają takie stopy? Bo nie wiem. Tu, tu.
Truchła szczurów bez jednej kropli krwi, a więc Ekima.
Ekima. Siedzi tu w chacie? Faktycznie tu była. Na górze? Co to Ekima trzyma na górze w chałupie? O Jezu, aż się boję. Tam ktoś jest faktycznie.
Ktoś? Geralt! Uważaj, jest silna!
Co to jest?
Witaj, Lambert.
Dobrze cię widzieć, wilku.
Postanowiłeś polować w Novigradzie? Nigdy nie lubiłeś tego miasta.
Dalej go nie lubię, ale mam tu sprawę do załatwienia.
To ten głupek. On jest tym głupkiem.
Co porabiałeś? Poszczęściło ci się na szlaku?
Owszem, obłowiłem się w Lan Exeter. Polowałem na giganta, który okazał się leśnym trolem oraz na bandytów.
Na bandytów?
Transakcja wiązana.
Okej.
Ta twoja sprawa do załatwienia. To coś, w czym mógłbym ci pomóc?
Być może, ale pomówimy o tym później. Chodź odebrać nagrodę, śpieszy mi się trochę. Powiedzmy, że należy ci się połowa, niech stracę.
Chodźmy.
Ciekawe, co on tu robi.
I co?
A jak myślisz, zrobiliśmy co do nas należało. Czas na zapłatę.
Poczekajcie, pójdę do nadzorcy i przyniosę nagrodę.
Sami sobie poradzimy. Lepiej nie opuszczaj posterunku.
Co racja, to racja. Wchodźcie.
Pozbyliśmy się potwora z doków i przyszliśmy po nagrodę.
Wiedźmini, odkąd to podróżujecie parami?
Na samotnego Wiedźmina czyhają rozliczne niebezpieczeństwa, na przykład bandyci.
Radzę spuścić z tonu.
Mów, gdzie znajdę Bertrama Taulera.
Spokojnie, Lambert.
Zaufaj mi, Geralt, to ważne. Muszę się czegoś dowiedzieć.
Nie znam żadnego Taulera. Bierzcie pieniądze za potwora i wypierdalać, zanim się zdenerwuję.
Gdzie jest Bertram Tauler? Pytam po raz ostatni!
Straże! Do ciemnicy z nimi!
No, nie uda wam się. O, ej. Ej. Gdzie on pobiegł? Chłopie, co to ma być? To tędy wchodziliśmy. Tędy.
Więcej z nim kłopotu niż z Ekimą.
Tauler zniknął, przysięgam. Inni też, wiem tylko co z Wien.
Zatem co z Wien?
Teraz cięgiem pije w Siedmiu Kotach.
No widzisz.
No, teraz może powie, o co chodzi.
To morderstwo było konieczne?
Tak! Zaraz zjawi się tu więcej strażników. Chodźmy stąd, spotkamy się w Siedmiu Kotach i tam ci wszystko opowiem.
W karczmie, w której przesiaduje Wien?
Tak, do zobaczenia.
Kim jest Wien? O co chodzi? Nie, powiem wam, że mam déjà vu. Się dzieje podobna sytuacja, jak z tamtym wielkim chłopem.
Ej, ludzie, ludzie.
Boże, nie pamiętam, jak on się nazywa. To też go tak spotkaliśmy
Fiu, fiu, ale wielka.
Założę się, że gdzieś już o tobie słyszałem.
przypadkowo w jakiejś posiadłości. No mów.
Teraz czas na wyjaśnienia. Dlaczego zabiłeś Lunda i o co w tym wszystkim chodzi?
Wolisz krótką czy długą wersję?
No opowiadaj.
Chcę długą wersję.
Mamy czas.
Kiedyś miałem przyjaciela. Nazywał się Aiden.
Ty miałeś przyjaciela?
Bardzo kurwa śmieszne. Poznaliśmy się, gdy wziąłem zlecenie na odczarowanie monstrum Zelander. Aiden wziął zlecenie na jego zabicie. Był wiedźminem ze szkoły kota.
Z tego co pamiętam, monstrum zostało w końcu pokonane.
Tak, gdy wypruło flaki z mojego zleceniodawcy, została tylko jedna opcja. Jakoś dogadałem się z Aidenem, połączyliśmy siły, a zapłatą podzieliliśmy się po połowie.
Mhm.
Potem pracowaliśmy wspólnie wiele razy. To był najlepszy człowiek, jakiego spotkałem. Wiesz, że cię lubię, ale nie dorastasz mu do pięt.
I co się z nim stało?
Jakiś czas temu Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie książęcej córki. W grę wchodziła polityka, no i niechęć do szkoły kota.
Zapracowali sobie na nienawiść. W gruncie rzeczy stali się najemnymi zabójcami.
Aiden taki nie był. W każdym razie na dworze księcia znaleźli się tacy, którzy woleliby, żeby nie doszło do odczarowania pierworodnej. Banda wyszkolonych zabójców zaskoczyła Aidena i go zamordowała. Wśród nich był nasz nadzorca.
A Bertram Tauler?
Dowodził zabójcami i to on zadał śmiertelny cios.
To już teraz wszystko jasne.
Przykro mi z powodu twojego przyjaciela.
Nie potrzebuję współczucia, tylko twojej pomocy. Musimy rozmówić się z Wien. Pewnie wypiła już dostatecznie dużo. Chodź.
Wien?
Czego chcecie?
Chcemy zobaczyć się z Bertramem Taulerem.
<laughs> A czemu miałabym wam pomóc?
Mojemu przyjacielowi bardzo na tym zależy.
A co ja będę z tego miała?
Na początek zapłacę za twoje piwo, a potem zobaczymy, jak cenne są twoje informacje.
Należałam do Hansy Taulera, ale kiedy to było? Wypadłam z obiegu i nie wiem, gdzie go szukać. A poza tym on już nie trzyma z dawnymi kamratami. Na mieście mówią, że się zmienił. Tak słyszałam.
Powiedziałeś, że Tauler się zmienił. Co miałeś na myśli?
Zerwał wszystkie stare znajomości. Przestał zajmować się drobnymi zabójstwami. Zaszył się w jakiejś mysiej dziurze. Jak go znam, to teraz pewnie szykuje coś dużego.
Coś dużego? Ciekawe.
Kto jeszcze należał do bandy Taulera?
Prócz mnie? Selize, Hammond i Lund. Ale oni rozeszli się na wszystkie strony świata. Selize do Tretogoru, Hammond na Skellige, a Lund...
Lund nie żyje.
<laughs> Trafiła kosa na kamień. <laughs> No to musicie gadać z Hammondem lub Selize.
Gdzie znajdziemy tę Selizę?
Powiodło się jej. Prowadzi burdel w Tretogorze, taki dla bogaczy. Dziwki wyciągają z nich informacje, a ona nimi handluje.
Jak się nazywa ten burdel?
Czarna Lilia. Selize zawsze miała zły gust.
Potrzebujemy informacji o Hammondzie.
Kiedyś był prawą ręką Taulera. Gdy Hanza się rozpadła, wrócił na Faroe, skąd pochodzi. Teraz jest piratem. Nawet jarlowie muszą traktować go z szacunkiem.
A ty? Jaka jest twoja historia?
Moje komando zostało rozbite, więc przyłączyłam się do Taulera. Nigdy nie traktowali mnie jak równej sobie. Ze 100 kroków trafiałam z łuku wróbla, lecz dla Taulera nie byłam dosyć dobra. Zawsze wolał tę pizdę Selizę.
Uczestniczyłaś w zamordowaniu Wiedźmina Aidena?
Może nie pamiętam.
Oho.
Jesteś zadowolony?
Jeśli ona nic nie wie, musimy pogadać z Hammondem i Selizę.
Nie szukajcie Taulera. Jeśli zorientuje się, że depczecie mu po piętach, zabije was bez mrugnięcia okiem.
Zobaczymy. Zaś co do ciebie.
Nie, Lambert.
Racja. Lepiej ją tak zostawić.
A moje pieniądze? Skurwysyny.
Musisz mi pomóc, Geralt. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Pójdź na Skellige i przyciśnij Hammonda. Ja pojadę do Tretogoru i spotkam się z Selizę.
Pogadajmy o tym.
Nie. To jedna z tych poważnych sytuacji, kiedy nie zadajesz zbędnych pytań, tylko pomagasz przyjacielowi.
Gdzie spotkamy się po powrocie?
W karczmie nigdzie.
Ruszam w drogę. Powodzenia.
No ciekawe.
W dupę jeża.
Wychodzi na to, że jednak idziemy, płyniemy na Skellige. Wiecie, no bo miałam taki plan, żeby jednak się nie pchać jeszcze na to Skellige.
Jakiś kłopot?
Zrobić to, co tutaj mam do zrobienia. No ale najwidoczniej nie da się inaczej tego zadania chyba ukończyć. A jednak chciałabym mieć już te zadanie z głowy, powiem wam. Nie tyle, że koniecznie, koniecznie, ale ciekawe. Ciekawe jest to zadanie. Tu spotykasz Lamberta, który jest w żałobie. Zabito mu przyjaciela i chce go pomścić.
Mówili, że wyspy prowadzą wojnę z czarnymi. Gówno, prawda?
Cud, że w ogóle wróciliście.
Nie wszyscy.
Cholerni piraci.
No i do kogo ja mam się tu zgłosić? Marynarzu. Kto tu rządzi tą łajbą?
Jesteś kapitanem tej łajby?
A co?
Muszę się dostać na Skellige.
To najlepiej wpław. Wyspiarze jednakowo biją i czarnych, i nas. Nikt tam teraz nie pływa.
Bzdura. Z klanami można się dogadać. I ktoś na pewno już to zrobił.
No, <laughs> chyba ten obłąkany sukinsyn Wolverstone z Atropos. Złodziej, kłamca i sodomita. On mógł się dogadać z dzikusami.
Gdzie go znajdę?
Jeśli nie w świniarni, to w Złotym Jesiotrze. Spytaj o flachę, każdy ci go wskaże.
No dobra. Teraz musimy się cofnąć do jesiotra. Gdzie tu się szło do tego jesiotra? Tędy? Gdzie wchodziło? Tędy. O, jest i ten pan. Kapitan.
Ty jesteś Wolverstone? Kapitan Atropos?
Czekaj, czy ja jestem Atropos, kapitan statku Wolverstone? Nic nie wiem, psia krew.
Muszę się dostać na Skellige.
Moja Atropos płynie na Ard Skellig. Wiozę zboże, ale cicho sza. Masz pieniądze?
Trzymaj. Tyle wystarczy?
Worek ciężki jak bycze jaja. To co, gotowyś do drogi?
No dawaj.
Nie wiem, czy ty jesteś gotowy. Ledwo stoisz, człowieku.
Zapamiętaj sobie jedno. Kapitan Wolverstone nigdy nie pływa na trzeźwo. Morze w jedną stronę, Wolverstone w drugą. I bujanie się znosi.
Tak.
To co, gotowyś do drogi?
Ruszajmy.
<laughs> I jeszcze tylko strzemiennego za pomyślność. I za zdrowie mojej Atropos. No, to jedziemy.
No pięknie. No to ruszamy na Skellige, a kapitanem statku jest nabomblony chłop. Ale dalsza część tej wyprawy w kolejnym odcinku. Swoją drogą nie spodziewałam się, że spotkam tu Lamberta, a co dopiero wyprawy za morze. Ale jestem bardzo ciekawa, jak potoczy się to zadanie i mam nadzieję, że wy również. Więc jeśli nie chcecie przegapić kolejnego odcinka, to zachęcam do zasubskrybowania kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa!